Dzień dobry. Za szybko idziemy. Pani rzecznik.
Proszę dać nam znak, kiedy Państwo będziecie gotowi, to zaczniemy. Dobrze, czekamy. Gotowy. Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Roberta Biedronia, kandydata Lewicy na prezydenta. Dzisiejsza nasza konferencja poświęcona jest projektowi uchwały dotyczącej głosowania korespondencyjnego oraz propozycjom Lewicy w tarczy antykryzysowej. Oddaję głos Robertowi Biedroniowi.
Dziękuję, pani rzecznik. Szanowni Państwo, dzisiaj już wszyscy wiemy i widzimy to w sposób bardzo namacalny. Szczególnie widzą to miliony Polek i Polaków, że ta tarcza, która miała być tarczą antykryzysową, jest po prostu dziurawa jak sito. Nie chroni jak tarcza, ale wiele osób niestety zostawia samych. Do naszych biur poselskich i pewnie Państwo także jako media to widzicie, zgłaszają się państwa, które niestety nie przyszło wraz z tarczą antykryzysową. I my jako Lewica zgłaszaliśmy ponad 200 poprawek, które miały ratować ten rząd przed katastrofą, przed sytuacją, w której miliony ludzi będzie zawiedzionych, pozbawionych nadziei na bezpieczną przyszłość zdrowotną i finansową swoją i swoich rodzin. Tak się niestety nie stało. Jak Państwo wiecie, te 200 poprawek zgłoszonych przez Lewicę zostało przez koalicję rządzącą odrzucone. Niestety nie stało się tak, ponieważ dla Jarosława Kaczyńskiego i dla PiS-u to nie los milionów Polek i Polaków jest ważny, ale zbliżające się wybory prezydenckie. Dlatego my jako Lewica się nie poddajemy. Będziemy merytoryczną opozycją. I chciałem zapowiedzieć już dzisiaj, że w ciągu najbliższych godzin złożymy do laski marszałkowskiej dwa ważne projekty ustaw. Pierwszy projekt ustawy będzie ratował tych wszystkich, którzy tracą dzisiaj pracę. Jak Państwo wiecie, tarcza antykryzysowa weszła w życie 1 kwietnia.
Niestety wiele osób dostało wymówienia, zostało zwolnionych z pracy do 31 marca. Tych ludzi ochrona, nawet ta minimalna, tarczy antykryzysowej niestety nie objęła. Ci ludzie zostali sami. Dlatego my jako Lewica zgłosimy propozycję ustawy, która ureguluje ich sytuację, która sprawi, że wszystkie osoby, które straciły pracę podczas pandemii koronawirusa do 1 kwietnia zostaną objęte wsparciem państwa w postaci minimalnego wynagrodzenia. I nie tylko ci, którzy byli zatrudnieni na umowę o pracę, ale wszyscy zatrudnieni także na umowach cywilnoprawnych, czyli na tak zwanych śmieciówkach. Wszyscy ci, którzy zostali wypchnięci poza system ochrony kodeksowej pracy. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że w Polsce takich ludzi dzisiaj są miliony, a tych, którzy stracili pracę już do 1 kwietnia, są już tysiące. I oni potrzebują dzisiaj wsparcia państwa, którego niestety nie otrzymali. Państwo zostawiło ich samych. Dlatego my jako Lewica złożymy ten projekt. Drugi projekt dotyczył będzie sytuacji przedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców, którzy dzisiaj wpadają w spiralę zadłużenia. Będziemy wnosili o uregulowanie ich sytuacji i pomoc w ich sytuacji w przypadku niemożności opłacania podstawowych rachunków za gaz, za prąd, za czynsz, za najem. I tutaj oczekujemy także interwencji państwa i wsparcia tych przedsiębiorców w dopłatach dla ich kosztów bieżących. I te dwa projekty zostaną przez Lewicę w ciągu najbliższych godzin wniesione do laski marszałkowskiej. Tej sytuacji nie byłoby, gdyby Jarosław Kaczyński i ten rząd nie próbował tworzyć zasłony dymnej, nie próbował swojej nieudolności, jeśli chodzi o ratowanie bezpieczeństwa milionów Polek i Polaków, przykryć zbliżającymi się wyborami prezydenckimi. Jak wiemy, Jarosław Kaczyński i PiS z dużą determinacją próbują doprowadzić do tego, żeby nie zamknąć sobie możliwości przeprowadzenia wyborów 10 maja. Idą oczywiście po trupach do urn wyborczych. Nic ich nie może powstrzymać, jak widzimy, przed tym, żeby skazać miliony osób uprawnionych do głosowania, a w Polsce jest takich osób 30 milionów aż, żeby zmusić nas do pójścia i zagłosowania za oczywiście jednym, jedynym kandydatem, Andrzejem Dudą. Została zgłoszona propozycja przez Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości, żebyśmy głosowali korespondencyjnie. Propozycja niebezpieczna, propozycja szalona, ale jak widać dzisiaj Propozycja, która przypomina najciemniejsze czasy. Kiedyś były czekolady czekoladopodobne. Dzisiaj będziemy mieli wybory wyboropodobne. To nie będą wybory. To nie będą wybory demokratyczne, równe, sprawiedliwe, w których wszyscy kandydaci będą mieli równe szanse. Jeżeli dojdzie do tych wyborów, to będą wybory, w których Andrzej Duda będzie sędzią we własnej sprawie, bo całe prawo pisane jest tylko po to, żeby nieudolny prezydent Andrzej Duda został po raz kolejny prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. A wszystko to w cieniu nieudolności tego państwa. Jak państwo wiecie, dzisiaj po raz kolejny pokazano nam, jak działa to państwo. Próbują przeprowadzić wybory dla 30 milionów głosujących, Polek i Polaków, a nie są w stanie przeprowadzić matur próbnych dla kilkudziesięciu tysięcy maturzystów. Jak państwo wiecie, przygotowano testy, które są kopiuj wklej testami z matur z 2015 roku. Odpowiedzi na te testy, na te matury próbne były dla maturzystów już dzisiaj znane, zanim rozpoczęły się matury, a nawet kilka minut po tym, jak się rozpoczęły, o 9 rano. To pokazuje, jak funkcjonuje państwo pod rządami PiS-u, jak tekturowe jest to państwo, jak to państwo po prostu nie jest w stanie w sposób normalny funkcjonować. I my jako Lewica będziemy konstruktywną opozycją, nie wywieszamy białej flagi, nie schodzimy z pola bitwy, będziemy Kaczyńskiemu i PiS-owi każdego dnia przypominali, do czego doprowadzili, jak zostawili miliony Polek i Polaków w tyle i jak dzisiaj po trupach do urn próbują prowadzić nas wszystkich. My się na to nie zgodzimy, mamy na to konkretne rozwiązania i będziemy każdego dnia przypominali o tych rozwiązaniach. Dziękuję bardzo.
Czy macie Państwo jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, to uprzejmie dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.